A tak w ogóle nie wiem, czy wiesz, mój drogi widzu, ale na moim Discordzie trwa obecnie konkurs świąteczny na takiego ładnego PARACORDA Marble Fade. No, koska zdecydowanie pierwsza klasa, a i też wygrać go jest naprawdę łatwo, bo jedyne co musisz zrobić, to właśnie wejść na mojego Discorda, do którego link masz w opisie, znaleźć ten kanał z konkursami i kliknąć po prostu ten przycisk dołącz i właściwie tyle. Myślę, że mega proste zasady, łatwo to zrobić, a i przy okazji można zgarnąć naprawdę bardzo fajny prezent świąteczny. Ja już nie przedłużam, zapraszam cię na materiał. W sierpniu dwa tysiące trzynastego roku do Counter Strike'a po raz pierwszy zawitały skiny, a wraz z nimi pięć pierwszych noży. I od tego czasu minęło naprawdę sporo czasu, bo ponad dekada i w grze obecnie możemy wybierać między masą różnych skinów oraz między dwudziestoma różnymi nożami. A dzisiaj ocenię je wszystkie od najgorszych do tych najlepszych moim zdaniem. A w mojej ocenie będę brać pod uwagę chociażby takie rzeczy jak aspekt tego, jak wygląda sam nóż, to jak wygląda jego animacja oraz to, czy cenowo ten oferuje adekwatny wygląd, czy też skiny. Jednak ten aspekt będzie miał najmniejszą wagę, gdyż dzisiaj chodzi nam stricte o sam zwykły nóż. I najgorszy z tych wszystkich noży to de facto defaultowe noże po stronie C T oraz Terro. Tak jak nie wiem, na ile głupi jestem biorąc je do tego rankingu, tak wydaje mi się, że trzeba je po prostu chociażby pokazać. No, zwykłe takie. Nie mają skinów w teorii, rodzimy się z nimi od samego początku, więc no, na pewno dzisiaj zobaczymy lepsze opcje. Tak to tylko powiem. Znaczy, ogólnie co do skinów, to w teorii w C S G O był złoty nóż, ale tylko kiedy graliśmy tryb Arms Race, ale teraz jedyne co po nim pozostało to forma jedynie ikonki na boku. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszy nóż, a raczej ten niestety najgorszy, no to oczywiście jest nim Nawaja. Tak jak jest ona najtańszym zapewne ze wszystkich noży w C S ie, tak poza tym nie widzę innych pozytywów tego ostrza. Animacja jest płaska i dosłownie wygląda jak nóż do obierania ziemniaków, nie mówiąc już o tym, że połowa ostrza pokryta jest zwyczajnie tą dziwnie zalaminowaną drewnianą częścią, która po prostu nie wygląda dobrze. Jako kolejny z noży na tej liście są Shadow Daggersy i teoretycznie wpadam do tego samego kręgu ludzi, którzy po prostu nie lubią tego noża, bo po prostu tak. Jednak moim zdaniem, jak na nóż w C S ie są one po prostu za małe, a sposób, w jaki są trzymane, też nie dodaje im plusów. Dodatkowo jeżeli chcieć kogoś ciachnąć, to wygląda po prostu animacja wtedy, jakbyśmy zwyczajnie chcieli włożyć korek wiadomo w jakie miejsce. A sponsorem dzisiejszego filmu jest SkinPlace, czyli strona, gdzie w bardzo prosty i przede wszystkim szybki sposób sprzedasz swoje skiny za realną gotówkę na swoje konto bankowe, PayPala czy nawet i na krypto, bez konieczności szukania kogoś do tego. Jedyne co musisz zrobić, to zalogować się na stronie, a następnie wybrać skina, którego chcesz sprzedać. I oczywiście z moim kodem Maciasty dostaniesz fajny bonusik w postaci dwóch procent dla twojej pierwszej sprzedaży. I voilà, robota zrobiona. Teraz tylko czekasz, aż minie okres Trade Protecta, który niestety nakłada na nas Steam automatycznie i wtedy po ośmiu dniach możesz wypłacić kasę. Wszystko przede wszystkim prosto i bez problemów przebiega, także jeżeli potrzebujesz kasy na kepsa, a jesteś na diecie, jest to chyba idealna opcja. Link w opisie, zapraszam. Jako kolejny nóż wybrałem Ursusa i tak jak wiem, że podoba się on naprawdę dużej ilości osób, tak w moim odczuciu jest to bardzo prosty i kanciasty nóż. Dodatkowo animacje dają mi ten sam vibe, kiedy na nudnej lekcji po prostu kręciło się długopisem pomiędzy palcami, a ten w końcu upadł na stół i zwracał całą uwagę na nas. Dodatkowo ta zielona rączka przyprawia mnie zwyczajnie o mdłości, dlatego po prostu ten mi się nie podoba. Kukri to najnowszy nóż dodany w C S ie, jednak taki, który totalnie nie wpasowuje się akurat w moje gusta. To, co trzeba mu jednak przyznać, to że posiada naprawdę szereg animacji, które zwyczajnie wyglądają dobrze. A jeżeli dobrze takowo będziemy spamić, będzie to wyglądało, jakbyśmy zwyczajnie bawili się czymś specyficznym. Jednak pomimo tych animacji, tak jakoś nie mogę przestawić się z myśli, że jest to po prostu ten inny kuzyn, którego po prostu nie wszyscy lubią. Dodatkowo, jeżeli szukacie konkretnych skinów na takowych, to jest ich po prostu mało. Nie wiem, nie podoba mi się. Jedyne, co mogę powiedzieć, że jest to ten typ noża, czy osoby, czy czegokolwiek innego, co po prostu nie lubię z automatu, nie posiadając konkretnych powodów. Kolejny jest Classic Knife i nóż zapewne starszy niż dziewięćdziesiąt procent oglądających ten kanał, starszy zapewne niż autor tego filmu, jednak goated nóż w jeden szóstce, ale w C S G O czy C S dwa już niekoniecznie. Jak często widzicie ten nóż w grze, mi powiedzcie. Po prostu nawet się zastanówcie, nie musicie mi mówić. Bo jeżeli mam być szczery, ja nie widuję go prawie wcale. A myślę, że zaraz nie gram tak mało w tą grę ostatnimi czasy, czy właściwie ogólnie. Także to musi jednak mimo wszystko o czymś mówić, jeżeli prawie nikt wcale z nim nie gra. Następny jest Survival. No właśnie, Survival. Sam w sobie wyglądowo nie jest zły, jednak moim zdaniem brakuje mu dobrych animacji. A te mimo wszystko pod koniec dnia są bardzo ważne, bo przecież każdy po oddanym strzale musi zakręcić swoim nożem w ten czy inny sposób. Prawda? W wypadku Survivala jest jedna animacja wyciągania, która jest, powiedzmy to nazwijmy, rzadka. Jednak jest ona tak rzadka i losowa, że nie jestem w stanie jej teraz tutaj odtworzyć. Ale jak już się ją w końcu uda, no to wygląda ona naprawdę fajnie. Podczas inspekcji natomiast to, jak nienaturalnie wygina się ta ręka, wręcz boli mnie w nadgarstek. Przechodząc o klasę noży wyżej i miejsce czternaste mamy dla Nomada. Kosa używana przez Simpla przez naprawdę długi czas i myślę, że tylko dlatego ten nóż jest przez kogoś grany. Poza tym posiada prostą animację inspektowania, ale za to przy wyciąganiu naprawdę oddaje to wyciąganie drugą ręką od strony czubka noża i przerzucanie go po prostu na drugą rękę. Coś innego na pewno, zważając jak zwyczajnie proste jest to ostrze. Jednak w tym wypadku ten cały minimalizm tego ostrza wydaje mi się dodaje mu takiego waloru dodatniego, a przynajmniej ja tak uważam. Falchion to kolejna kosa, która przez długi czas nie była moim faworytem, ale jak już dorosłem trochę i po prostu zdziedziałem, mówiąc po ludzku, na upartego zła taka nie jest. Skin pokrywa zawsze mniej więcej dziewięćdziesiąt pięć procent całego noża, posiada on rzadką animację trzymania na czubku, która naprawdę fajnie wygląda, a i nie jest Bóg wie jak przesadzona pod względem kosztów. Kolejny z noży to Bowie, a więc maczeta. Miecz. Jak nie wyciągniecie tego ostrza, na pewno będzie on wam o coś haczyć, bo tak ogromna i masywna ona po prostu jest. Jednak coś ona w sobie ma, dzięki czemu właśnie te gabaryty wyglądają po prostu dobrze. Krok wyżej i kategoria kos z B-tieru. Paracord zajmuje zaszczytne jedenaste miejsce. Smukła kosa o takim agresywnym charakterze. A przynajmniej tak bym powiedział, że jest ona dla tych starszych graczy, co to wydawać dużo nie chcą, a chcą mieć coś lepszego niż Navaja czy Good. Animacje są proste, więc nie ma co tutaj się Bóg wie jakich cudawianek, ale ogólnikowo ta kosa po prostu mi siedzi. Na miejscu dziesiątym natomiast umieściłem Guta, czyli według mnie najlepszą kosę pod każdym względem, jeżeli szukacie czegoś taniego, co po prostu nie naruszy za bardzo waszego budżetu. Duże ostrze zapewnia też możliwość przyjrzenia się skinowi faktycznie bliżej, ale też i dalej i po prostu nacieszenia oka. A rękojeść nie jest też tak zła jak w przypadku innych noży, które mogliśmy widzieć jak chociażby na Nawai czy też Ursusie. Huntsman to natomiast taki większy brat Guta. Równie cool, ale na swój unikalny sposób. I możemy to stwierdzić po zbliżonych animacjach chociażby tych noży. Tutaj ostrze jest jednak dłuższe, a krzywizny czy też ząbki sprawią, że ma on również bardziej agresywny charakter. I podobnie co Gut, równie jest przyjemny dla portfela. Ale jeżeli szukacie małego ostrza i to dodatkowo takiego smukłego, wydaje mi się, że Flip będzie do tego idealny, gdyż zajmuje należne kolejne miejsce. Jest to jedna z mniejszych kos w C S ie, jednak jego animacja wyciągania ma w sobie coś hipnotyzującego i satysfakcjonującego, co sprawia, że cały czas chciałoby się nim po prostu machać. Podobnie można właściwie powiedzieć o Stiletto. Nieduża kosa, tutaj raczej wąska i długa, o specyficznych animacjach, jednak jest to ten rodzaj kosy, który na początku uważany jest za okropny, jednak po czasie, im dłużej z nią będziecie latać, tym więcej fanów będzie można w niej odnaleźć i wtedy człowiek dochodzi do konkluzji, że aż tak pieniędzy w błoto na niej nie wyrzucił. Co prawda to ostrze, jak i Flipa umieściłbym mniej więcej na tym samym miejscu, jeżeli chodzi o bycie cool i ten ranking. I teraz kolejna kategoria wyżej, kategoria A oraz na miejscu szóstym mamy Talona. Jeżeli powiem, że jest to zwyczajnie karambit, który mamy w domu według naszej mamy, wszyscy chyba się zgodzą, że po prostu tak będzie. Podjazdu do niego nie ma oczywiście, jednak jeżeli chcecie coś tańszego niż karambit, ale właściwie na jego wzór, Talon to idealna opcja. Poza tym jednak animacje są naprawdę przyjemne dla oka. Pozwalają rozładować to A D H D, jeżeli chodzi o machanie nim i po prostu animacje, i na ogół jest po prostu przyjemne dla oka. Minusem tego jednak moim zdaniem jest kolor rękojeści, który różnie prezentuje się z różnymi skinami. I tak jak na niektórych wygląda spoko, tak z niektórymi wygląda zwyczajnie tragicznie. Skeleton jako kolejny prezentuje chyba najlepszy nóż dodany przez Valve w nowej generacji. Smukłe ostrze, genialne animacje wyciągania oraz inspekcji spinają to wszystko w całość. Dodać do tego właśnie te rzadkie animacje i mamy jedną z lepszych ostrzy, a w połączeniu z ostatnio dodanymi kosami typu Doppler, które właśnie wyszły na te noże, dodają mu wtedy naprawdę kolejnych plusów. I ostatni na liście jest Bayonet. I tak jak było w przypadku Ursusa, gdzie dużo osób takowego lubiło, mam wrażenie, że Bayonet nie jest z kolei faworytem społeczności, a szczerze nie jestem pewny dlaczego. Jedyne wady, jakie na takowym mogę dostrzec, to właściwie niewielka ilość animacji, bo mamy tak naprawdę dwie. Jednak jak dla mnie animacja wyciągania chociażby jest niezwykle satysfakcjonująca do oglądania i po prostu do wyciągania. To w jaki sposób ostrze po prostu obkręca się wokół dłoni jest po prostu niesamowite. Dodatkowo smukła i długa część ostrza sprawia, że ten wygląda jak miecz świetlny i właśnie często tak nazywany jest również w społeczności. I przechodząc do świętej trójki, każdy będzie posiadać inne opinie, jednak dla mnie na trzecim miejscu będzie motylek. W swojej historii grania w C S A posiadałem właściwie prawie każdy nóż, z czego motylka, M dziewięć i właśnie karambita najdłużej.
I z tych trzech właśnie każdego brałbym właściwie bez zawahania, ale w zależności z czym obecnie bym latał, to brałbym po prostu inne opcje, by po prostu doznać lekkiego odświeżenia. Modelek jest za to idealnym ostrzem do kręcenia. Posiada wiele animacji, wyciągania, kręcenia, czy też rzadkich, no po prostu nie znudzicie się nim na pewno przez bardzo, bardzo długi okres czasu. A w momencie, kiedy traficie jakiegoś ziomka za łupy i wyciągniecie tylko gagatka do łapy i nim po prostu zakręcicie, to uwierzcie mi, jest to najlepsze uczucie na świecie. Na pewno też fakt tego, jak smukłe jest ostrze, sprawia, że dla oka jest to po prostu naprawdę godny kąsek do wyboru. Jednak częściej w swoim wypadku chyba wracałbym do M dziewięć. Nóż ten posiada właściwie wszystko, czego chcieć. Idealny kształt, duże ostrze, mocne animacje, które wręcz jesteśmy w stanie wyczuć oraz tą aurę potężnej kosy. Dodatkowo w przypadku animacji moim zdaniem te są w dziwny sposób spowolnione. Ja wiem, że one jakby są w czasie rzeczywistym i normalnym, ale za każdym razem jak wyjmuję tą kosę, to mam wrażenie, że obraca się ona w mojej dłoni co najmniej o połowę wolniej niż wszystko, co się wokół dzieje. Tak wielką aurę ma po prostu ten nóż. Jednak moim absolutnym faworytem i nożem, do którego zawsze wracam, nieważne co by się działo, jest karambit. To niebywałe ostrze jest kwintesencją, wydaje mi się, C S A. Jest ono właściwie częścią naszego życia od małego, bo gdy dostajemy klucze, no to każdy chyba wie, że trzeba nimi zakręcić. A więc jak w prawdziwym życiu, tak i w grze lubimy sobie zakręcić właśnie chociażby karambitem. Ten akurat też prezentuje się jeszcze lepiej w łapie, niż gdy oglądamy go u kogoś innego w ekwipunku, czy po prostu inspektujemy właśnie w E Q. Kształt zakrzywienia noża też sprawia, że dla naszego oka od razu jest to coś innego, co zwraca na niego uwagę. I myślę, że gdy widzimy kogoś z karambitem, to wiemy, że jest to kurczę dobry gość. A tak przynajmniej ja uważam o tym nożu i wszystkich, które były dzisiaj. Daj znać w komentarzu, który z tych noży twoim zdaniem jest najlepszy w grze, a ja na teraz dziękuję ci za uwagę, byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!